Że siła oddziaływania pańskich filmów jest taka, że nawet jeden z dostojników kościelnych mówi, że można o nim w skrócie mówić Kargul. A po trzecie, panie Sylwestrze, bardzo dobrze, że pan jest. Dziękuję bardzo.
Przemawiające dzieła, bo e, mówi się, że talent to tylko pracuje, a geniusz tworzy. I pan dzisiaj w dniu swoich urodzin powinien to usłyszeć po prostu. Geniusz tworzy. A najbardziej ceniony jest ten talent, który, który tworzy unikaty. I te unikaty, fragmenty mieliśmy okazję tutaj zobaczyć. No, zbliżyła nas też, drogi jubilacie, ta, ta myśl pana, która była w paru wywiadach i ona też trochę w filmie zaistniała, to pan wypowiadał szczerze, pan boi się kobiet, ale lubi pan z nimi pracować. Myślę, tu wielu na sali mężczyzn też by się pod tą tezą podpisało, zwłaszcza w tej pięknej scenie, kiedy Jaśka, pomogę ci. Nie, nie. Wiele optymizmu, pogody ducha, wiele nadziei. Proszę bardzo. W imieniu samorządu.
Proszę Państwa, ja nie, nie, nie jestem orator, nie umiem tak pięknie mówić jak moi poprzednicy. Ja powiem po prostu tak, a będę mówił szybko, żeby się nie dać emocjom, które powodują, że mi się nagle głos będzie łamał. Nie będę mógł powiedzieć. <clears throat> Więc powiem tak, że no jestem bardzo wzruszony tym, co, co i nie do końca jakby myślę zasłużone jest dla mnie ta, ten wieczór i to, żeście poświęcili swój czas i, i energię, żeby tutaj się zjawić, żeby uczcić ze mną ten dzień. Ja chcę powiedzieć generalnie, bardzo jestem wzruszony i bardzo dziękuję władzom miasta i I administracji i przede wszystkim dziękuję tym wszystkim, którzy naprawdę nie szczędząc sił, czasu organizowali to spotkanie, które wydaje się być tak o tylko spotkać się i usiąść na moment, wysłuchać, ale wymagało jednak ogromnego wysiłku i organizacji. Aczkolwiek byłem temu przeciwny od początku, ponieważ no, to, to jest, powiem wam, że oczywiście to jest bardzo ważne, żeby umieć przemówić w mikrofonie, ale jeszcze słuchać tego wszystkiego. To jest dopiero w ogóle sprawa bardzo ciężka i bardzo trudna, bo, bo człowiek nie wierzy, że to o nim, że to tego i tak pięknie mijają się z prawdą. Że w ogóle, że to jest... Ale wszystkim tak generalnie, żeby nie wyróżniać, powiem, że bardzo, bardzo dziękuję wam, ale także i przede wszystkim jako widzom, ponieważ film był i będzie, jest i będzie do tego momentu, kiedy będziecie wy, widzowie, i my będziemy mogli dla was te filmy robić. Dziękuję wam bardzo. Bardzo.
Kochani, dziękujemy Sylwku za te piękne słowa. I pozwólcie, kochani, chciałoby się wszystkich was zaprosić tu na scenę do Sylwka, ale niech życzenia od was wszystkich i ucałowania przekażą ci, których widzieliśmy już po części w tym wspaniałym filmie. I po, pozwólcie, że ich właśnie zaproszę niejako w waszym imieniu. Pana Jana Purzyckiego, scenarzystę Wielkiego Szu. Serdecznie zapraszam. Pana Andrzeja Ramlała, operatora filmowego, Sami Swoi między innymi. Zapraszam, panie Andrzeju. Ilonę Kuśmierską-Kocyłak. Ilonko, serdecznie cię zapraszam. Byliśmy na tym samym roku, proszę państwa. Nareszcie się znowu widzimy, kochana. Jerzego Janeczka, bardzo serdecznie cię zapraszam. Irenę Karel, to Teresę Sawicką, Zdzisława Kuźniara, Waldemara Krzystka i Małgosię Potocką. Bardzo serdecznie was wszystkich zapraszam. Siadajcie, kochani, bardzo proszę, tak po obu stronach mistrza. Dobra? Jesteśmy wszyscy, jesteśmy. Kochani, myśmy mieli w tej chwili, jako że to już ktoś wspominał, a pan prezydent wspominał, że ważniejsze jest spotkanie ze Zbyszkiem, z Sylwkiem Zamachowskim niż, z Sylwkiem Chęcińskim niż debata, ale cię wyróżniłem, niż debata, ale w programie mieliśmy właśnie troszkę debaty. No i co po takim filmie, proszę państwa, o czym tu debatować? Właściwie tak wiele było o tobie, Sylwku, tu powiedziane w tym filmie. Rzeczywiście film, myślę, że dla wszystkich był, wszystkich znających dobrze ciebie, był czymś takim niezwykle podsumowującym, czymś takim naprawdę wzbogacającym jednocześnie twoje widzenie świata i filmu. Dlatego ja nie będę was, że tak powiem, przepytywał i prosił o
Nie, nie, nie może mówić, no po prostu nie może mówić, gorzej niż ja. Tego, więc taki jest, że tego, ja tak mu się przyglądam, mówię, Zdzisiu, ty pijany jesteś. A on mówi, nie. No to proszę, spróbuj to. Zaczyna mówić tekst, nic. Co powie dwa słowa, przerwa, dziura, nie tego. Ja wiem, że albo tę scenę będę miał, albo jej nie będę miał, dlatego że ja ten płachetek ziemi zarezerwowałem z P G R-u, że oni wykosili wszystko, a tu zostawili to, co jest nam potrzebne. Że traktor, że ten kombajn musimy jutro zdać, bo jest już tam żniwa gdzieś, czekają w ogóle na niego. I mówię, Zdzisiu, czy ty sobie zdajesz sprawę, coś ty zrobił? On mówi, to zdaję, zdaję, ale co ty, masz to studnię? Ja mówię, jaką studnię? No studnię, że wody, wody. No i, i zorganizowali mu wodę, no tak powiedział, przywieźli tam jakiś tych e, wodę, zlali go tam w ogóle Całego tego, że on powiedział, że jak nic nie pomogło, reanimacja żadna w ogóle, śladu. Nie, i on taki, ja widzę, że muszę przerwać te zdjęcia, no robię te zdjęcia bez niego tam gdzie, gdzie ten, natomiast z nim już przerywam i rano jeszcze ostatnie dwie godziny mam, prawda, jeszcze tego kombajnu i, i te, więc przychodzi ten ranek i o, ja mówię, Zdzisiu, jak jutro w ogóle się zdarzy, że ty jesteś na bani, to w ogóle zrywamy kontrakt generalnie. To nie, to nie myśl, że to tylko tu, ale będziesz płacił za te zdjęcia. Więc on tak trochę wiedział, że to wszystko są czcze pogróżki, ale jakby, no, powiedział, że będzie u nas. Jest ranek, ja przychodzę, do, jem śniadanie w wytwórni w tym barku naszym, Bacia tam coś tam robi, tak, jakieś tam jajecznicę, coś tam. Z tego ja jem tak, i nagle wchodzi Zdzisiu, jak szczygiełek, w ogóle taki w ogóle, i tego już z daleka słyszę, recytuje tekst, wchodzi z tekstem, i tak gada i, i te, ja mówię, no dobrze, dobrze, dziś zobaczymy tam, to, ale coś nam zrobił, coś nam zrobił, no ale dobrze, że już tego to w końcu skończymy te zdjęcia i nagle otwiera, a on ma tę scenę z Pawlikiem. Nagle otwierają się drzwi do baru i wtacza się kompletnie Pawlik. I takie przeszedł, a ja tak spojrzałem, a ponieważ ja strasznie emocjonalnie to wszystko traktowałem i bardzo byłem taki przejęty tym, że, żeby to zrobić, żeby, żeby tego, więc taki, tego, i on, on tak stoi, bełkocze coś przy tych drzwiach i widzę, że oko mu sztywnieje i nagle trzeźwieje i podchodzi, mówi, Sylwek, ja żartuję.
No ładna opowieść, ładna. Małgosiu, wiem, że masz do
Upoważniona do przekazania Ci najserdeczniejszych, najserdecznych, serdeczniejszych ucałowań i, i oczywiście życzeń i przekazania Ci, że część życia, którą spełnił, była dla niego najważniejszą częścią jego życia i jesteś jego wielkim towarzyszem i myśli o Tobie ciągle i życzy Ci wszystkiego dobrego. Dzisiaj kończysz osiemdziesiąt pięć lat, a on za trzy tygodnie. Ja myślę, że Andrzej Mularczyk jest jednym z najcudowniejszych, najwspanialszych pisarzy naszych polskich i należy, ja Państwu polecam przeczytanie jeszcze raz jego książek, które teraz zakupiłam i wszystkie przeczytałam od początku do końca i było to wielkie przeżycie. Także ci dwaj panowie dali nam ucztę filmową i myślę, że to są, to była wspaniałe, wspaniałe partnerstwo. A drugie życzenia są od Koli Burlajewa, Z którym przed chwilą też rozmawiałam. Dostaniesz piękny list, z którym graliśmy w Legendzie. Ja byłam wtedy y, dziewczyną i to był piękny start, piękna przygoda. Dziękuję. I to był cudowny początek, przeżyłam fantastyczne przygody. I oprócz tego, że dla mnie spotkanie z Sylwestrem Chęcińskim na początku drogi aktorskiej było wielkim wydarzeniem i za każdym razem, kiedy grałam w filmie, żałowałam, że nie spotykam reżysera, który tak wspaniale e, pracuje z aktorem, to oprócz tego spotkałam najwybitniejszego, e, naprawdę jednego z najcudowniejszych reżyserów polskich i najbardziej skromnych ludzi, niezwykłej klasy człowieka, którego udało mi się w moim życiu spotkać i z tego powodu jestem szczęśliwa i dumna, że mogłam w swoim życiu z tobą być, e, Sylwestrze.
Kochani, bardzo was proszę, kto ma ochotę
Myśmy raz pracowali, ale no to była wspaniała naprawdę dla mnie praca.
Fantastyczny film. Fantastyczny film.
Bardzo dziękuję. Sporo lat wcześniej prawie spotkaliśmy się też w pracy. Sylwester dał mi fantastyczny scenariusz o wyścigach konnych. Nie, nie pomnę tytułu, prawda?
Ale on pamięta.
Właśnie.
Wielka Warszawska.
Wielka Warszawska. I niestety to się nie udało z powodu no, jakichś układów, które tam panowały. To zostało zablokowane i po wielu, wielu latach nagle dostałem od Sylwestra propozycję zagrania w Przybyli Łani głównej roli. Ten film był tak napisany i tak skonstruowany, że właściwie ta moja rola była taką osią tego filmu, a co chwilę dojeżdżali różni aktorzy, którzy grali większe, mniejsze role. I to jest opowieść o tym, z grubsza oczywiście niejasno będę się tłumaczył, że robienie komedii wcale nie musi być aż takie wesołe. Myśmy w głównych rolach z Kingą Preis jeszcze spotykali się wcześniej z Sylwestrem, robiliśmy próby, więc ja już zdążyłem się przyzwyczaić do tego, że ta zabawa, której, której Państwo są świadkami później już na sali kinowej czy w telewizji, przez nas musi być jednak trochę okupiona. Sylwester jest szalenie dokładny.
dwudziesty pierwszy maj. Dzień szczęśliwy dla nas wszystkich, bo to dzień twoich urodzin. Ja w tym momencie chciałam przeprosić, że ja się spóźniłam, ale dla mnie dzisiejszy dzień, dwudziestego pierwszego maja, będzie też szczęśliwym dniem i będę pamiętać twoje urodziny, bo dzisiaj stało się coś takiego, że się urodziłam po raz drugi i dlatego się spóźniłam, za co cię bardzo przepraszam i jestem strasznie szczęśliwa, że tu jestem, jestem z tobą. Dziękuję.
Dziękuję.
O czym ja oczywiście nie wiedziałem. Bankiet szalał i ja wyszedłem na zewnątrz, żeby trochę ochłonąć i znalazłem się no, w szpitalu czy w pogotowiu ratunkowym z rozbitym y, łukiem brwiowym. Do dzisiejszego dnia, y, wtedy w ogóle nie wiedziałem, kto mi to zrobił, ciemno było. Y, nie poszedłem z powrotem na salę, tylko do wytwórni filmowej. Gdy, gdy mnie portier zobaczył, to oczywiście ręce mu opadły i mówi, co, co z tym zrobić. Oczywiście mnie skierował do tramwaju. Sam powiedział wszystkim, co się stało, no i oczywiście straszne zdenerwowanie. Ja wracam do hotelu, patrzę w lustro i oniemiałem, bo dostałem tutaj w tym rejonie cztery szwy i gorzej było rano. A rano są zdjęcia, ekipa pełna, wszyscy w pogotowiu. Mówię, Boże, co ja zrobię? Przychodzę do wytwórni filmowej, wchodzę do produkcji, wszyscy na mnie patrzą, ale nie za bardzo są tacy zaskoczeni. Ja patrzę, widzę Ilonę, a ona ma takie, takiego guza pod okiem. I muszę wam powiedzieć, że w tamtej chwili w ogóle byłem szczęśliwy, że w ogóle coś takiego się stało i, i, i wiedziałem, że podzieliliśmy winę na połowę. Z tym, że obaj byliśmy, oboje byliśmy niewinni, bo i ona tam gdzieś tam ktoś szalał i przypadkiem y, gdzieś ją tam uderzył. Ja również nie wiedziałem, jak to się stało. No, ale spotkała nam, nas po prostu wizyta u pana, u pana reżysera, który nam powiedział, no niestety, kochani, trzeba być odpowiedzialnym. Odpowiedzialnym, dbać o zdrowie, wiedzieć, gdzie się poruszać. Tylko że nie było to takie ostre, jak, jak zwykle Sylwek. On był zawsze delikatny, chociaż stanowczy. Ale to zapamiętałem na całe życie. I dziękuję ci za to.
Tylko co skończyłam osiemnaście lat i w pewnym momencie poprosił mnie ktoś do tańca i wstałam do jednego, jedynego tańca i tańcząca obok zamaszyście para się przewróciła, podcięli mi nogi i ja upadłam prosto na obcas tej pani. I stąd, i stąd ten guz był. Proszę Państwa, ja chciałam podziękować, podziękować Bogu, podziękować losowi, że zetknął mnie, taką młodą dziewczynę, jeszcze nie świeżo upieczoną aktorkę, bo ja dopiero byłam w szkole teatralnej.
Z człowiekiem tak prawym, prawdziwym i naturalnym, który tego samego wymagał od aktorów. I ja myślę, że wszyscy tu obecni aktorzy potwierdzą, że prawda na planie była priorytetem dla Sylwka. I w imieniu wszystkich tu obecnych,
Kanonizacja będzie za tydzień.
tak jest, wręczam tego oto Oscara. Sylwka wszystkiego dobrego.
I zapraszam was z powrotem na swoje miejsca.
Teksty. To jeden z paradoksów dotyczących Sylwestra, bo jak Państwo sobie pomyślą, to setki artykułów, setki recenzji, dziesiątki wywiadów i brak syntezy. Kiedy przystępowaliśmy do tej pracy, impulsem była inna książka, którą wcześniej przygotowywaliśmy. To była książka o Stanisławie Lenartowiczu. Stanisławie Lenartowiczu, który był jednym z mistrzów Sylwestra i który Państwu powie. Ja właściwie chciałem podzielić się dwoma uwagami. Jedna taka to to, że życie i twórczość Sylwestra jest pełne paradoksów. I to takich paradoksów, które wynikają z postrzegania go publicznego jako artysty, jako twórcy i z tego, jaki rzeczywiście jest jego dorobek. Bo jest on przede wszystkim postrzegany jako twórca komedii, a jest twórcą filmów bardzo różnorodnych gatunkowo. Zresztą, kiedy się o nim mówi i wymienia się najważniejsze filmy, to się mówi trylogia o samych swoich, Rozmowy kontrolowane i Wielki Szu. Wielki Szu, który bynajmniej komedią nie jest. Gdy sięgnąć głębiej, to będzie Agnieszka czterdzieści sześć, to na wstępie będzie historia Żółtej Ciżemki. Nie będę opowiadał tego, co Państwo widzieli w filmie, bo tam był przegląd wszystkich tych pozycji. I kiedy można powiedzieć, że paradoksem jest to, że kiedy myśleliśmy sobie, że to taka lekka, łatwa historia, to wyszła taka obszerna i ciężka książka. A druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, to pewna anegdota, bo kiedy Przystępowaliśmy do tej pracy, a właściwie byliśmy już w środku. Spotkałem kiedyś Waldka Krzystka i mówię, wiesz co, zaczynają się schody, bo rozmawiamy, zaczynamy tutaj różne rzeczy szlifować, a wtedy okazuje się, że Sylwester coraz bardziej chce pewne rzeczy dopowiadać, dokładać. Trzeba powiedzieć od razu, że, że nie ingerował tutaj w teksty, natomiast tu, tu są... Tu
jedenasty rok, dzisiaj mamy rok dwa tysiące piętnasty. Można powiedzieć, że nad tą książką pracowaliśmy no, dobre trzy lata. Dobre trzy lata, może nawet ciut więcej. Gros tej pracy to było zbieranie materiałów archiwalnych i z tych pięciuset siedemdziesięciu stron to dwieście stron to są materiały archiwalne, na które składają się zarówno recenzje poszczególnych filmów, jak i inne rzeczy. Tutaj mam na myśli siedem kolaudacji, które żeśmy wyciągnęli z Filmoteki Narodowej i z Archiwum Akt Nowych w Warszawie. Na to się składają dokumenty produkcyjne, które żeśmy, żeśmy wyciągnęli z archiwum z Milanówka. Jednym słowem mówiąc, staraliśmy się, żeby ta książka była nasycona bardzo gęsto faktami, żeby to nie, nie były tylko jakby subiektywne wypowiedzi poszczególnych autorów na temat danych filmów, tylko żeby one były też głęboko osadzone w rzeczywistości, w rzeczywistości społecznej, w rzeczywistości. Właśnie naszego grona chcielibyśmy panu Sylwestrowi dać taki skromny upominek. Jeśli bym państwa zapytał, jaki jest najbardziej znany film Sylwestra Chęcińskiego, to oczywiście powiedzą państwo, że Sami swoi. Ale jeśli bym spytał państwa, jaki jest najbardziej znany film Sylwestra Chęcińskiego poza granicami Polski, to założę się, że państwo nie będą wiedzieć. Yy, otóż yy, w dwa tysiące trzynastym roku, czyli dwa lata temu, w Niemczech na D V D wyszła po niemiecku Historia żółtej ciżemki. I jest to bodajże jedyny film Sylwestra Chęcińskiego, który został wydany na D V D za granicą. No i w imieniu właśnie naszego grona chciałbym urodzinowo przekazać ten film panu Sylwestrowi Chęcińskiemu.
Ktoś pisał na temat mojej twórczości w jakiś sposób serio i taki właśnie jak tutaj widzę, to zostało zrobione. Ja wiem, jak to powstawało, ile to powstawało dni, nocy, Miesięcy i ta cierpliwość w tym poprawianiu, który sami sobie tam poprawiali, bo ja nie ingerowałem w żadnym, każdy pisał to, co e, e, myśli, a myślał tak, że ja z tej książki dowiadywałem się z tych artykułów wiele rzeczy, których w ogóle nie wiedziałem, nie miałem pojęcia w ogóle. A jeszcze w dodatku tam niektóre analizy są takie y, filmów, to, to, że ja nie zdawałem sobie sprawy, że ja taki zdolny, to ciekawe, interesujące. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję. Oczywiście główni winowajcy to pan dyrektor Bubnicki i pan ale jak? No przecież wiem, że pan Andrzej Dębski.
Bardzo Wam serdecznie dziękujemy, drodzy Państwo. Proszę Państwa, myślałem, że Rafał to powie, ale, albo pan Andrzej Dębski, ale powiem to ja przy wyjściu z dzisiejszej. Tak jak pan Sylwester powiedział, byliście perfekcyjni i bardzo dyskretni. Dziękuję. No to co, spotykamy się, proszę Państwa, na pierwszym piętrze w pianobarze i w salach towarzyszących na małym co nieco. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia za chwilę.